To jest pierwszy komunikator, czyli telefon z dosłownie na tamte czasy ze wszystkim. Internet, faks, kalendarz i można było komunikator.
Który to rok?
To gdzieś początek lat dziewięćdziesiątych. Telefon przeogromny, bo naprawdę mało w której kieszeni by się zmieścił. Jeżeli ktoś narzeka dziś, że ma duży telefon, to, to nie korzystał z komunikatora.
Adamie, zaprosiłam Cię dzisiaj do, do wieży na, na rozmowę. Jesteś kolejnym, jedynym takim egzemplarzem, tym razem w Morągu, bo zazwyczaj kręcimy materiały o ludziach w Ostródzie, no ale wymyśliliśmy sobie, że oprócz Ostródy różni ciekawi ludzie też są w innych miejscowościach, na przykład, na przykład w Morągu. Ja sobie pozwoliłam trochę taki mały wywiad zrobić na Twój temat i pierwszym pytaniem to Cię zaskoczę, tylko nie będziesz się na pewno spodziewał. Dlaczego Ty się ciągle spóźniasz?
Bo mam chroniczny brak czasu. Za mało tego czasu wiecznie. No a nie wiem, to wynika albo z za dużej ilości zajęć obowiązków, albo z braku organizacji, albo wszystkiego po trochu. No. Nie analizowałem w każdym bądź razie, ale, ale staram się z tym walczyć.
No właśnie, bo ja słyszałam, że to tak, że to, co można o Tobie powiedzieć, to to, że właśnie masz chroniczny brak czasu i się notorycznie spóźniasz. To co takiego robisz, że, że tego czasu Ci brakuje? Tak na początek, czym się zawodowo zajmujesz?
Zawodowo jestem z, i, i, i z wyszkolenia i, i pracuję jako i, i, i wyuczony zawód i wykonywany, o tak, to jestem informatykiem. Aktualnie od, od piętnastu lat pracuję w specjalnym ośrodku w Szymanowie. Trochę dzielę swoją pracę w tym momencie jako informatyk i jako logistyk zajmuję się tam organizacją transportu, dowozem dzieci. To też jest praca, która nie kończy się, nie zaczyna się o godzinie, czysto teoretycznie ktoś mógłby powiedzieć, że jest to praca od siódmej do piętnastej. Nie tak jest, dlatego że busy wyruszają w drogę wcześnie rano, w pół do szóstej i zdarzają się różne sytuacje. Czasami nie można odpalić samochodu, czasami ktoś tam się spóźni, coś się zadzieje, no i też zaczynają się telefony i tak samo jest w drugą stronę, bo, bo ja kończę z pracę, a busy jeszcze jeżdżą, więc zdarzają się różne sytuacje, bo, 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 same, bo same też pojazdy pokonują dużo kilometrów, wracają też późno, odległe tereny. No i ten, zdarza się, że ten telefon też dzwoni już w sytuacji, gdzie czysto teoretycznie jestem po pracy, ale jednak Jeszcze coś się wydarzyło i trzeba coś tam zrobić, dokończyć. Do tego trochę dochodzi jakichś tam zajęć domowych, rodzinnych, jakieś hobby i no i właśnie i tego czasu brak.
O jakimś, o jakimś hobby to za chwilę będziemy rozmawiać. E, Wiem też, że jesteś aktywny społecznie, e, działasz od wielu lat w sztabie WOŚP. E, Tworzyłeś ten sztab chyba nawet, tak?
<laughs> Można tak może trochę powiedzieć, że tworzyłem, ale nie wiem, czy tworzyłem.
Od ilu lat?
Znaczy ja, moja pierwsza orkiestra to jest dziewięćdziesiąty piąty rok, czyli, czyli ja miałem szesnaście lat. To był, to był, nie wiem, nie pamiętam, powiem szczerze, drugi albo trzeci chyba finał. W tamtym czasie było to troszeczkę inaczej, bo w tej chwili wszystko organizuje sztab. Ja się tylko, że tak powiem, dopisuję i, i, i działam, dostaję zadania do wykonania, bądź tam, bądź swoje jakieś tam mam pomysły, czy, czy, czy coś chcę zrobić. A kiedyś to było tak, że ja się zgłaszałem bezpośrednio do, wtedy nie wiem, czy to jeszcze fundacja, czy do, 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 do Jurka Owsiaka i, i dostawałem identyfikator, dostawałem też identyfikator do wypełnienia, gdzie to było też takie jakby zaufanie dla mnie, jak dla osoby, że mogę, mogę kogoś do tego, że tak powiem, dopisać, bo to był pusty identyfikator, gdzie ktoś wklejał zdjęcie, wypisywał dane i też mógł zbierać. Później miałem przerwę paroletnią i ostatnimi laty też, latami aktywnie uczestniczę i staram się, staram się działać z orkiestrą.
No to już trochę lat za sobą tej działalności społecznej w WOŚP-ie masz. Ale tak naprawdę jesteśmy już po takim małym small talku. Ja zerknę w mój telefon, dobra? Wiem, o co mam pytać. E, jesteśmy po małym small talku, a tak naprawdę spotkaliśmy się dzisiaj, bo e, masz bardzo nietypowe hobby. E, no właśnie, e, przyszedłeś między innymi z czymś takim. To teraz opowiadaj, co to jest?
Może nie wygląda, bardziej jak pewnie jak radiostacja wojskowa albo ten, no pewnie, pewnie tak.
Co najmniej druga wojna światowa.
No i wbrew pozorom jest to telefon komórkowy i, i jest przenośny. Mało, mało przenośny, mało wygodny, mało na tamte czasy, słaby zasięg, słaba bateria, duża waga. Generalnie, ale, ale to była już telefonia bezprzewodowa, która, która od, tak, od czegoś takiego, można powiedzieć, wystartowała w latach, w latach gdzieś, żebym nie oszukał, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych na, w Skandynawii. No i później zawędrowała do nas No i to się od takiego, od tego typu telefonów się zaczęło, zaczęło się, zaczęły, zaczęły się czasy biznesmenów, którzy z takimi, bo najczęściej oni spacerowali z takimi walizkami i z tym mi się kojarzą.
Mhm. Tak, ja nawet jeszcze, wiesz, kojarzę, ko-, kojarzę jakieś takie z, z Wall Street sceny właśnie w latach dziewięćdziesiątych, jak z takimi, z takimi skrzynkami właśnie e, białe kołnierzyki chodziły.
To jest, to jest pięć kilo wagi i naprawdę trzeba się nadźwigać. No nikt też nie mógł sobie na to pozwolić, żeby to zostawić w samochodzie, bo to były telefony, telefony o wartości, nie wiem, plus minus czterdzieści pięćdziesiąt milionów złotych, czyli, czyli za, za równowartość takiego telefonu e, można było kupić sobie wtedy malucha.
Mhm.
Więc naprawdę mało, bardzo mało, nawet nie mało, bardzo mało kto miał telefon komórkowy, z którym mógł się przemieszczać. No czasy nieporównywalne do dzisiejszych, bo to telefonia analogowa, więc jakość sygnału słaba, brak zasięgu. Dzisiaj praktycznie cały kraj jest pokryty zasięgiem, więc można się przemieszczać dowolnie, swobodnie. Wiadomo, że to nie jest tak, że w każdym miejscu jest zasięg, ale kiedyś to było duże miasta, jakieś tam główne drogi i, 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 i tam można było się skomunikować i często też w słabej jakości, bo słychać było z zakłóceniami, szumami.
Mhm.
No dzisiaj jest telefonia cyfrowa, która, która eliminuje takie minusy.
Mhm, no dobra. To jest taki najbardziej reprezentacyjny egzemplarz, yy, bo to nie jest jedyny telefon, który posiadasz w swojej kolekcji, ale to nawet już nie chodzi o to, że zbierasz telefony komórkowe, bo zbierasz telefony komórkowe tylko i wyłącznie yy, jednej marki.
Jednej marki. Yy, Nokia.
Jest to marka Nokia. Dobra, ile masz telefonów w swojej kolekcji?
Aktualnie jest to plus minus, bo może nie wszystkie tam dokładnie są skatalogowane, spisane, ale to jest około trzysta sześćdziesiąt sztuk, wliczając w to parę pagerów, nawigacji, tabletów takich, które też Nokia wypuściła, no i wliczając w to też czterdzieści prototypów, czyli telefonów, które nie powinny też trafić gdzieś do osób niezwiązanych z firmą, na których były też testowane nowe funkcje, czy sprawdzane były przed wypuszczeniem do produkcji. Takie, można powiedzieć, białe kruki, no bo to jest na, na taka największa, że tak powiem, rzadkość, bo, bo, bo telefony, telefony takie dla każdego to można było taniej, drożej kupić. Prototypy to mieli, miały, miały tylko miały firmy i mie, mie, miały osoby, które były związane jakoś z producentem i, i, i zajmowały się testowaniem czy obudowy, czy, czy, czy nowych funkcji oprogramowania. A dlaczego Nokia?
Mhm.
Dlatego, że Taki był mój pierwszy telefon i druga rzecz
No właśnie, jaki był pierwszy? A pierwszy model, jaki miałeś?
trzydzieści dwa dziesięć. Pierwszy Nokia, która, która, pierwsza Nokia i w ogóle pierwszy telefon też, który był bez antenki. To już był na tamte czasy, to było coś, bo wszystkie były, może nie wszystkie, ale większość było z antenkami. A trzydzieści dwa dziesięć nie miało antenki, więc to było i wygodne, nie uwierało w kieszeni i było modne i nowoczesne. A dlaczego Nokia? Też dlatego, że to na początku, że tak powiem sobie, założyłem, określiłem, co będę zbierał. Założenie było, bo można było zbierać wszystko, tylko tego było dużo. Można było zbierać różne stany. Ja zbieram tylko telefony, które, znaczy zbieram, mam telefony, które są, wszystkie telefony, które posiadam, są działające. Te, które są z G S M-u, czyli, czyli na kartę można naładować, włożyć kartę i z nich korzystać. Te, które są z analogowe, no to mogę naładować, ale one już nie działają, bo sieć N M T jest wyłączona. Telefon kiedyś był, w tamtych czasach był zalogowany do sieci, numer był przypisany do urządzenia, nie można było sobie przyłożyć karty, bo jej nie było. To był, to była, to była taka pierwsza wersja dzisiejszego eSIM, czyli, czyli przypisania numeru do telefonu. I określiłem sobie na początku to, że będę zbierał Nokie, żeby się ograniczyć, żeby one były działające, bez jakichś podwójnych egzemplarzy, czy bez jakichś tam wyszczególniania kolorystyczne.
Ale od samego początku wiedziałeś, że to będą telefony komórkowe, że chcesz zbierać?
Znaczy, na początku to było tak, że chciałem mieć parę telefonów, które kiedyś chciałem mieć, ale w czasie jak one były popularne, to mnie na nie nie było stać.
Mhm.
Więc później jak potaniały, to te parę telefonów sobie dokupiłem, jak było ich pięć, to chciałem mieć dziesięć, bo jeszcze tylko tamte, a później ich się zrobiło dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto i, i to tak wyszło, że a jeszcze tylko coś, i jeszcze ten model, a jeszcze takie dwa i no i jakoś tak poszło później.
Mhm. A powiedz mi z, z tych modeli, które, bo część ze sobą przyniosłeś, będziemy je za chwilę oglądać, e, czy to są wszystkie modele, które wypuściła Nokia? Albo jaki to jest procent? Nie wiem, ile, ile masz tych modeli?
Wszystkie nie. Znaczy ja... Trzeba było rozgraniczyć też, na, są modele telefonów, które są wypuszczane w kilku, kilkunastu nawet wersjach, choć wyglądają tak samo. O ile się gdzieś tam zdarzy, to, to zbieram takie telefony, staram się, żeby każdy był inny. Żeby i, i, i ja aktualnie z takich no, telefonów, no, pomijając już te tam parę pagerów, jakichś tabletów czy te prototypy, no to jest trzysta, tam no, ponad trzysta telefonów. Yy, jeszcze powiem szczerze, ze dwadzieścia, może pięćdziesiąt i to by było to, co bym chciał mieć. Niewiele zostało. W tej chwili to zostały już takie telefony rzadkie, drogie i rzadko pokazujące się, a czasy się zmieniły, bo jak ja zaczynałem w dwa tysiące tam plus minus trzecim roku, takie stare telefony były w cenie Atrakcyjnej i niskiej, bo to wchodziły, zaczynały wchodzić telefony z kolorowym wyświetlaczem, więc te wszystkie monochromatyczne e, ludzie się pozbywali za, za grosze. W tej chwili e, to sytuacja wygląda tak, że te telefony, e, ludzie mają internet, więc nawet jak ktoś chce się pozbyć, to najpierw patrzy, czy nie ma skarbu, czy na tym nie można zarobić, więc te telefony, które ja brałem za kilkadziesiąt złotych, w tej chwili występują po kilkaset złotych. No powiem szczerze, są telefony, które chciałbym mieć, ale no, nie stać mnie na, na wydanie kilku tysięcy, żeby mieć telefon na półce. Z drugiej strony to może i też fajnie, bo, bo zawsze jest do czego dążyć, żeby, żeby nie mieć, żeby mieć jakiś cel, bo, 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 bo z drugiej strony, jeżeli bym zebrał już wszystko, wszystkiego, no to byłby koniec.
No tak, zawsze jakiś cel.
A tu tak naprawdę no to końca na razie, no tak, no Nokia kontynuuje swoją produkcję, ale no w tej chwili wszystkie telefony są płaskie, najczęściej czarne i nie ma tam jakiejś atrakcji takiej, żeby te...
Ciągle możesz gonić króliczka.
Postawienie dzisiejszych dwudziestu telefonów, one praktycznie, jeżeli się ich nie odpali, to się mało wiele czym różnią. A kiedyś to naprawdę były telefony dla grupy biznesowej, dla młodzieży, mm, muzyczne telefony, które pozwalały się wyróżnić. Nawet, nawet taka prosta rzecz jak obudowy, które yy, chyba zapoczątkowała Nokia Express On, który każdy mógł sobie zmienić obudowę i spersonalizować swój telefon. Dzisiaj no to można sobie etui założyć, no a kiedyś to się obudowy zakładało i, i, i to się wyróżniało, bo były telefony rozsuwane, przekręcane, były telefony, które były dedykowane też taka seria linia dla kobiet, które, które były dosłownie jak w kształcie i wielkości jak baton szminka, notabene tak się nazywa ten model szminka potocznie. I, i, i każdy mógł dobrać sobie coś do, do, do swojego zapotrzebowania. No a dzisiaj to jest tylko kwestia budżetu, no, żeby, żeby mieć telefon jakiś lepszy bądź, bądź bogatszy.
Mhm. A powiedz mi jakieś ciekawe historie na temat niektórych modeli. Coś możesz nam powiedzieć? Wiem, że jest jakiś jeden związany z Matrixem. Taka ciekawa historia jednego modelu.
Jest telefon z Matrixem, który występował. Telefon, tak, jest tu, jest tu wyłożony.
Masz go tutaj w tej kolekcji? Weźmiesz go, pokażesz, który to?
To ja od razu sięgnę te dwa i jeszcze jeden, żeby było, żebym się nie musiał.
Dobra.
Zacznę od początku Nokia osiemdziesiąt jeden dziesięć, która występowała, która występowała w Matrixie. Tak naprawdę na rynku pojawiła się dużo wcześniej, ale rozgłos dla tego telefonu to był, to był Matrix, gdzie telefon wystąpił i, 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 i była scena, była scena, gdzie Neo odbiera telefon, który, który naciska guzik i wyskakuje klapka. Tak naprawdę ten model telefonu nigdy nie miał takiej funkcji. Została ona dorobiona do telefonu na potrzeby filmu i na bazie tego sukcesu, który, który też, no była to, było, był to sukces, bo telefon stał się popularny. Nazwę swoją banan, którą, którą ma, to jest, dostał od kształtu, bo kształt jest bananowy.
Mhm.
I następny, następny model, który, który Nokia wypuściła, to był telefon, który nazywany jest bananem, ale bananem nie był, tylko dostał funkcję z Matrixa, wyskakującą klapkę po naciśnięciu guzika.
Wow.
Klapka aktywna, która powodowała, że od razu po naciśnięciu guzika połączenie zostało odbierane. Zamknięcie klapki to jest zakończenie rozmowy. No i do tego ten strzał z klapeczki, który powodował, że wszyscy patrzyli, co to się dzieje. Dzisiejsza wersja banana nie ma jak pierwszy, jak pierwowzór, nie ma wyskakującej klapki, jest w kolorze bananowym i no wygląda, wygląda nowocześniej, jest to jakiś sentyment do tego telefonu. To też był...
Ten zdecydowanie fajniejszy.
Do tego dochodzi też na przykład wzornictwo, ale też i telefon pierwszy z rollerem, czyli z, nie z guzikami, a z taką rolką do przewijania. I pierwszy telefon, nawet nie Nokia, ale ogólnie wypuszczony z W A P-em, czyli z pierwszym takim internetem w telefonie. To był pierwszy telefon, który miał taką funkcję zaimplementowaną do, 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 w takim urządzeniu i pozwalał, pozwalał gdzieś już łączyć się ze światem i z tego, z tego korzystać. No to, to jest taki no jeden z, charak- z bardziej charakterystycznych telefonów, no i też po Matrixie też go chciałem mieć. No i mam.
Mhm. Zastanawiałeś się, jaką wartość ma Twoja kolekcja? W takim sensie materialnym.
Pytanie trudne bardzo, dlatego że pytanie zawsze jest tyle warte, ile ktoś chciałby dać. A ile ktoś chciałby dać, nie wiem, bo nigdy nie wystawiałem nawet. E, ciężko mi powiedzieć, e, jak to wygląda. Myślę, że to jest gdzieś, ale to moje szacowanie na kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych. Kil- myślę, że około trzydziestu, czterdziestu, czysto teoretycznie, bo na tyle ja to wyliczam, ale czy, czy to są pieniądze, które można by było za to uzyskać, czy, czy nie, czy w całości, czy na poszczególne egzemplarze, to też trudne, ciężkie do oszacowania. Wartość też ciężko mi powiedzieć, bo ja to prawie, no zaraz będzie dwadzieścia lat zbieram, więc to też jest spędzony czas przy tym i włożone, bo, bo to też część i spora część tych telefonów to nie są telefony, które trafiają do mnie w stanie idealnym. Tylko, tylko często jest tak, że coś w nim nie działa, czegoś nie ma, więc z dwóch się składa jeden, coś, coś się naprawia.
Przede wszystkim ze względów finansowych, bo występują te, zdarzają się to też, to też telefony nowe, ale no cena jest, cena jest po kilkaset euro za sztukę, więc to jednak są duże środki, które trzeba było przeznaczyć na, na, taką, na, na takie zbieranie, aczkolwiek sam wiem, że jest na Słowacji kolekcjoner, który
No właśnie, bo są jeszcze jacyś tacy wariaci jak ty, którzy yy, zbierają Nokię akurat?
są, są, zbierają. To jest to, co mówiłem wcześniej. Są ludzie, którzy zbierają Nokię, są ludzie, którzy zbierają wszystko, obojętnie na ilość, stan. Ja powiem szczerze, nie neguję nikogo, bo wiem, że nie każdy może, powiem tak, każdy by chciał mieć dużo, ładne i nowe. No tylko wiadomo, każdy zbiera tak, jak jemu pozwala najczęściej budżet. Bo, bo jest na Słowacji bodajże kolekcjoner, który zbiera tylko nowe telefony i one są dosłownie nowe w pudełku, w folii, nieużywane i tylko takie zbiera. Ma ogromną kolekcję. Powiem szczerze, tam są dopiero zamrożone, nie wiem, czy może nie zamrożone, czy utopione, ciężko powiedzieć, pieniądze, ale jest takich. Internet pozwala odnaleźć takich, takich kolekcjonerów, z którymi też dzięki, dzięki internetowi mam kontakt i też nie tylko internetowy, bo, bo, bo mam też kontakt z osobami, które zbierają, gdzieś tam się to zawęziło, się, się trochę z, z, z bardziej, bardziej kontaktujemy i pozwala to czasami się wymienić jakimiś egzemplarzami, bądź coś kupić, co, co ktoś ma i chce sprzedać, czego nie mam ja.
Mhm. Okej. Czy Nokia to tylko telefony? Czy coś jeszcze?
Nie, no przede wszystkim, znaczy w tej chwili
Masz, masz tam, masz tam, masz tam w zanadrzu taką ciekawostkę.
to przede wszystkim to jest teraz, to będzie, część osób będzie zaskoczona, część ośmieszona, bo to są y, takie piękne na przykład kalosze.
Nokii.
Nokia. To Nokia wyprodukowała dlatego, że, dlatego, no, bo y, Nokia wyprodukowała dlatego, że zaczęła swoją działalność, to był przemysł gumowy i przemysł papierniczy, gdzie, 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 gdzie to były początki dla nich produkcji i przez ponad sześćdziesiąt lat tym się zajmowali, kablami i tego, i te, te, takimi rzeczami.
No, no właśnie. Dlaczego?
Dopiero później w dobie, w dobie gdzieś tej elektroniki i, i, i urządzeń za, firma zaczęła produkować urządzenia R T V, telewizory, tunery satelitarne i, i, i taki sprzęt drobny elektroniczny. W momencie jak telefonia się zaczęła Zaczęła, no, rynek potrzebował, bardziej może nie telefonia, bo Nokia była jednym z pionierów tej telefonii, telefonii komórkowej. Jak rynek zaczął potrzebować tej telefonii, więc oni ruszyli, ruszyli z telefonią i to zabrało im całą produkcję, bo na tym, na tym były największe pieniądze. Swego czasu sama Nokia to było cztery chyba procent P K B Finlandii, więc to są ogromne pieniądze, które i, i firma potężna, na, no znana zresztą na całym świecie. A zaczynali od kaloszy, opon i papieru, tego typu rzeczy, co no dużo osób nie wie, bo, bo, bo nie każdy się tym interesuje.
No właśnie, a dlaczego Ty się tym interesujesz? Po co Ci to potrzebne? Masz chroniczny niedobór czasu, ciągle się spóźniasz.
To, no bo człowiek coś w życiu musi robić, no i nie wiem, no są różne zainteresowania. Znam takich, którzy całą noc jeżdżą samochodem po mieście i ja tego nie neguję. Ja znam takich, którzy mają, nie będę nie przesadzał, jak powiem, że dwieście zegarków w domu, też tego nie neguję i, i, i po części rozumiem, bo ludzie mają różne hobby i różną chęć spędzania czasu, wydawania pieniędzy, a jeżeli ma się coś robić, to jest to też fajna rzecz, która pozwala czasami poznać ludzi, czasami też odpocząć po pracy, czymś się zająć, sobie, nie wiem, czy w moim przypadku to obejrzeć, czy sobie zrobić, jak naprawić jakiś telefon i to też cieszy, jeżeli, jeżeli coś można zrobić samemu i, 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 i uruchomić, nie wiem, choćby niedziałający telefon, go uruchomić i, i, i móc go, że tak powiem, dostawić do kolekcji.
Czego, to tak zbliżamy się powoli do końca i tak się zastanawiam, czego, czego życzyć takiemu zbieraczowi jak Ty? Jak Nokia przestanie produkować telefony, to co Ty będziesz robił?
Nokia tak naprawdę to już przestała produkować telefony, bo aktualnie to, co jest produkowane, te urządzenia, które są produkowane z logo Nokii, to, to są urządzenia, które są produkowane już, że tak powiem, na zgliszczach Nokii, bo, bo, bo to jest inny rozdział, to nie jest już ta firma, bo, bo sama Nokia zajmuje się infrastrukturą sieciową i, i, i nie jest związana z telefonami. Eee, No właśnie i już, i właśnie już mówię, z jednej strony chciałbym, żeby zebrać wszystkie modele, ale z drugiej strony to by było troszeczkę tak, jak mówiłem, że już nie miałbym co zbierać, więc zostały mi, nie wiem, no już inne kalosze albo opony, które też robiła Nokia, albo no z jednej strony może, może wszystkich zebrania modeli, albo poszerzania kolekcji cały czas, bo to, bo to jednak też cieszy, jak, jak to się powiększa i jak dochodzą, dochodzą kolejne jakieś rzeczy, które, które można postawić na półkę.
A czego życzyć takiemu zbieraczowi jak Ty? Ekstra, to tego Ci życzę. Dzięki.
Dziękuję.
Jeszcze trzeba umieć obsłużyć.
A, to właśnie trzeba tak złapać. Nie, to trzeba tak złapać, że... No, nie, tak, dwa palce i tym...
Widzisz?
<laughs>
A, elegancko.
I to...